79 lat temu, dokładnie 19 kwietnia 1943 roku, wybuchło powstanie w getcie warszawskim. Było to największe powstanie Żydów w okresie II wojny światowej i pierwsze miejskie powstanie w okupowanej Europie. Co roku Muzeum Historii Żydów Polskich Polin organizuje akcję edukacyjno-społeczną pod nazwą Żonkile. W tym roku po raz pierwszy w tą akcję włącza się nasze muzeum, Muzeum Regionalne w Pińczowie, i organizuje 2 dni spotkań właśnie z kulturą żydowską, aby upamiętnić powstanie w getcie warszawskim. Dzisiaj już od godziny 8:30 zaprosiliśmy dzieci ze szkoły podstawowej numer 1 w Pińczowie. Dzieci dowiedziały się, co znaczy akcja Żonkile i wykonują swoje własne żonkile. O godzinie 12:30 w naszej synagodze spotka się młodzież z Liceum Ogólnokształcącego w Pińczowie, aby posłuchać o historii Pińczowa podczas II wojny światowej. Jutro 21 kwietnia uczniowie szkół podstawowych w Pińczowie wezmą udział w spacerze ulicami naszego miasta, śladami Żydów pińczowskich. Przede wszystkim poznają historię związaną z mieszkańcami społeczności żydowskiej, historię, której dzisiaj już nie ma. Nasze muzeum od wielu lat opiekuje się synagogą, udostępniamy ją turystom i przede wszystkim dbamy o zachowanie pamięci o społeczności żydowskiej w Pińczowie. Stąd też nie wyobrażaliśmy sobie, żeby nie wziąć udziału w akcji, która podtrzymuje pamięć o jednym z najważniejszych powstań podczas II wojny światowej, czyli powstaniu w getcie warszawskim. Tych zabytków niegdyś było więcej, natomiast teraz zachowała się synagoga, jedna z najstarszych synagog w Polsce. Natomiast musimy pamiętać o tym, że synagog w Pińczowie było więcej, było ich aż dwie. Ta druga została rozebrana, zniszczona w 1942 roku i nie ma już po niej w zasadzie śladu. Były również 3 kirkuty, po których dzisiaj też nie ma już śladu. I młyn Lejbusia na Mirowie, czyli w dzielnicy Pińczowa, który dzisiaj już nie istnieje, ale zachowały się i obrazy, i zachowały się fotografie, również przedstawiające na tle tego młyna społeczność żydowską. Naszą akcję Żonkile skierowaliśmy przede wszystkim do dzieci, do młodzieży tutaj szkół pińczowskich. Chcieliśmy, aby młodzież, aby dzieci również pamiętały o tak ważnych wydarzeniach. Natomiast we wszystkich organizowanych wydarzeniach w ramach akcji Żonkile mogą wziąć udział wszyscy mieszkańcy naszego Pińczowa, więc serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału jutro chociażby w spacerze. Myślę, że to będzie niepowtarzalna okazja zapoznania się właśnie z historią i kulturą Żydów pińczowskich.
Muzeum Regionalne po raz pierwszy bierze w akcji Żonkile udział i mamy bogatą ofertę. Oczywiście powstanie wybuchło wczoraj, 19 kwietnia 1943 roku. Dlaczego tutaj, tak jak widzimy z tyłu, akcja Żonkile? Dlatego, że ostatni uczestnik, wówczas żyjący Marek Edelman, składał w tym miejscu pamięci żonkile. Czy zawsze były żonkile? Tego jednak nie wiadomo, ale akcja została nazwana właśnie od tych kwiatów, akcja Żonkile. Muzeum proponuje uczestnikom 2 dni swojej oferty. W pierwszy dzień dzieci ze szkoły podstawowej, tak jak widać tutaj za mną mamy wspaniałych gości, będą składać żonkile. Jedna grupa już złożyła, druga już się do tego przygotowuje. I mamy tutaj oprócz tego jeszcze literaturę. Dzieci mają się zapoznać z tekstami Brensiewicza, ponieważ każda akcja co roku ma swoje hasło. W tym roku Muzeum Historii Żydów Polskich Polin w Warszawie zaproponowało hasło miłość. Są różne oblicza miłości, również miłość do literatury, również miłość rodzicielska i również miłość do dziecka. Wiąże się to z tym, że jaka to ma być miłość? Czy to ma być miłość do rodziców, którzy oddali swoje dziecko rodzinie polskiej, czy to ma być też miłość, która przetrwała tych dzieci żydowskich do swoich przybranych rodziców. To były tragiczne historie, ale to dla starszej młodzieży licealnej przygotowaliśmy poważne teksty. A jeszcze mamy spacer śladami nieistniejących zabytków kultury żydowskiej. Każdy uczestnik dostanie plan. Oczywiście z tyłu jest objaśnienie. Nie wszystkie oczywiście miejsca będziemy zwiedzać, ponieważ niektóre już nie istnieją. Na pewno na naszym spacerze będą miejsca, będzie synagoga stara, którą muzeum się opiekuje, miejsce po synagodze nowej, która niestety została spalona podczas wojny i została rozebrana w 1947 roku. Była jeszcze wprawdzie trzecia synagoga drewniana w XVIII wieku istniejąca, no ale niestety tutaj nie została umieszczona, ponieważ nie ma w żadnej publikacji tej synagogi. Będziemy też przechodzili w miejscach, gdzie był stary i nowy cmentarz żydowski. Tak, tutaj te miejsca niestety już nie istnieją, ale przejdziemy, żeby upamiętnić też tą część Pińczowa. Jak również przejdziemy obok młynu Minca. Młyn istnieje do dzisiaj, to jest tak zwana Amerykanka i należał właśnie do rodziny, która przeżyła wojnę i wyjechała później do tworzącego się państwa Izrael, mieszka w Hajfie.
Oprócz tego jeszcze przejdziemy na Mirowie, na rynku mirowskim, gdzie znajdował się młyn Lejbusia. Tutaj po drodze mamy jeszcze obok synagogi kawałek, widać niestety tylko dom modlitwy. No niestety też został rozebrany, nie przetrwał, ale też chcę tutaj uczestnikom powiedzieć, czym różni się dom modlitwy od synagogi. I jeszcze mamy, no już na końcu Pińczowa, była fabryka cykorii należąca do rodziny Felix. Również tak się nazywała ta fabryka, Felix, i miała swoją plantację i suszarnię cykorii. Więc wszystkich uczestników zachęcam. Jeśli ktoś spoza młodzieży, ze starszego pokolenia chciałby sobie taki plan wziąć, ewentualnie dostać, zachęcam do zgłoszenia się tutaj do naszego Muzeum Regionalnego.